Nie ma. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Trzymaj. No chodź, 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 chodź.
Witamy kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. Znajdujemy się w hodowli Beaty i Tomasza Górskich zero siedemdziesiąt osiem Kartuzy. Kartuzy Żukowo, przepraszam.
Witam, witam e, wszystkie hodowczynie i hodowców. Znajdujemy się przed gołębnikiem e, moim lotowym. E, tutaj są samiczki. E, teraz to ja zrobiłem właśnie taką wojlerę na zimę pierwszy rok, żeby samiczki, jak to widać, żeby sobie wyleciały na dwór, posiedziały na dworzu. No i moim zdaniem to jest bardzo dobre, no i przy okazji mam nadzieję, że te roczne gołębie też się nauczą szybciej wchodzić tutaj, tak, do tego wlotu. A jest to.
To fajnie jest dosyć duża ta woliera. Można zobaczyć.
No jest chyba z pięć na, na prawie na dziesięć metrów jest ta wojlerka. To mogą, no dzisiaj śnieg akurat, to zimno jest, to, bo tak te gołębie aż sobie fajnie tam wchodzą, a, a teraz wiadomo, ta zimno jest, śniegu napadało, no to trochę się boją, ale, ale tak ogólnie to jest fajne moim zdaniem rozwiązane, bo oni jastrząb nie atakuje, raz mi to zaatakował na siatkę, ale wiadomo, że gołębia nie weźmie, tak? Ani gołąb mi nie, nie, nie pouciekają, się nie rozpłoszą i moim zdaniem to jest bardzo dobre, no nie siedzi ciągle zamknięty w gołębniku i przeleci się trochę też, jastrząb nadleci się, poderwią, podlecą do góry i tak ciągle w kół. Jak jest fajna pogoda, to ciągle na ziemi, nawet czy wykąpię, tu fajnie na ziemi, no to moim zdaniem to jest bardzo dobre, e, taka wojlerka. Ja w ogóle to odpatrzałem od, e, mi się wydaje, od pana, od pana Mędrysy chyba ma też taką wojlerkę, jak się nie mylę, no i postanowiłem taką zrobić sobie, nie? A samiczka jak widać, no, moim zdaniem zdrowie jest, dobrze karmione są, żona się nimi zajmuje, akurat tutaj dzisiaj nie ma, bo tam musiała pojechać tam e, do szpitala i tak dalej, no ale, ale moim zdaniem gołębie ładnie wyglądają, no co tam więcej, no. Zdrówko jest, e, wyjście mają, wybieg, jak to się mówi, no i...
Dobrze, to tyle jeżeli chodzi o samice. Później przejdziemy do domu, mówiłeś, pokażemy sobie kilka samic. A przejdźmy teraz do samców.
No ja pokażę tu parę samczyków, ale one już teraz te gołębie już też nie latają, bo jedne są, no po prostu są dla partnerów, tak? Tu akurat, no tu zobaczmy, tu pierwsze.
No co jest? Co jest? Nie bój się, nie bój się. No chodź, dziadeczku, chodź. No. To jest mój... On już był pokazywany na pierwszym filmiku, ale moim zdaniem warto go pokazać. Już nie płodzi dwa lata, ale mam sześcioro dzieci. On się wywodzi z tych gołębi, z doktor Schmidt z tej linii Rakietier. Bardzo dobry gołąb, fajne mi samiczki już wydał w lotowym, bardzo ładne. To my pokażemy, jak już będę tam w domu, to połapiemy, to zobaczymy i pokażemy.
A czyli on będzie ojcem do, do niektórych samiczek, które pokażemy, tak?
Tak, on jest dobry i właśnie fajne lotniki są po nim i wnuki już są fajne. Mówię, ja już go pokazywałem szybciej.
Czyli on teraz jest na emeryturze u ciebie, tak?
On siedzi na, on siedzi na emeryturce, dałem mu samiczkę jeszcze, że trafił taką fajną samicę, e, dwulatkę, która fajnie mi wylatała, a ja nie uchowałem młotka, bo nie płodzi, nie?
Można tak powiedzieć? Aha. Aha.
No i ale to będzie sobie siedział, jak ja to mu zmienię po prostu samiczkę później, e, zmienię sobie samiczkę później i, i a to, i niech tam se siedzi, e, przecież ja go nie będę tam gdzieś tak, tu se może polatać, na bojlerkę se wyjść, a, a to jest jego syn, tego już też pokazywałem w zeszłym filmie, ale to jest sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia trzy siedemdziesiąt pięć. To jest jego syn. On już też fajnie wylatał, jak się nie mylę, w jednym roku, a to ja powiem tam może bliżej w domu, ale miał chyba siedemnaście, siedemnaście też w A, był pierwszym lotnikiem jako samiec, ale mówię, to już tam przybliżymy, jak będziemy w domu. No co jest, co? A co zrobimy? Tu jeszcze siedzi, tu jeszcze siedzi jego brat. Wiadomo, że tu jest więcej dzieci i tam wnuki też już tutaj siedzą, bo tam już uchowałem. O, to jest taki sam ciemny, bardzo ładny gołąb. O, jest zbudowany. I to jest też jego syn, ale z dwudziestego roku. Mówię, jak pamiętam tam dobrze, on miał fajne dwa konkursy w setce już, ale już dalej nie poleciał jako trzylatek, bo to już tam z dwudziestego roku, tylko latał dwa lata. A, a mam po nim fajną wnuczkę, która też już ładnie wylatała. Bardzo ładnie nawet poleciała, tylko jeden młódek był po nim uchowany, bo siedział tu w lotowym i, i chował tylko jednego młódka. Chował tylko jednego młódka. I jako ta samica właśnie, jako to teraz rocz, roczna, bo dwuletnia, dwuletnia chyba ona jest. No i już fajnie po niej śmigała, nie? No my zobaczymy później to. A to jest, jest taki drugi samczyk, to jest młody już przelotowany u mnie. To jest po z gołębi z Vandenabele i, i z takiej samiczki, którą dostałem od pana Janka. Bardzo dobra samiczka i też fajnie mi pasuje, bo tam już sam, samczyka rocznego mam. E, latał jako roczny, fajnie miał osiem konkursów. I tam są dwie samiczki, już chyba roczna i dwuletnia. Po tej samej parze to jest.
Mhm.
No bardzo ładny gołąb, miałem taką kiedyś w, w pierwszym roku, e, w dziewiętnastym roku, bo do osiemnastego byśmy zaczęli latać, e, to, to fajna taka sama samiczka była najlepszą samiczką u nas na gołębniku. Miał chyba tam siedem albo osiem konkursów. I ile tylko taka sama była, tylko że samiczka, to jest mały samczyk.
Okej.
No co mam tutaj gołębie, mam tam przykładową pewność, o, do tego samca. Eee, do tego samca mam też fajną samiczkę, już siostrę, bo ten już nie lata, bo już od tego roku siedzi w domu. Tego co myśmy... I ten już jest ładny samczyk, to jest też tam siostra. I na te lotniki od pana Janka Łokietki bardzo pozdrawiam pana Janka za takie gołębie. I to jest właśnie tam jego siostra do tych. Siostra albo półsiostra, musiałbym zobaczyć, bo mam z dwoje kitlów, i, ale to jest z tych samych, z tych samych rodziców, to z jednej strony z samych rodziców, tak? Bardzo ładny gołąb, on lato też na młode ze mną się bije ładnie. Fajny gołąb jest.
No i ciekawa barwa też, nie?
No.
No dobra.
Ale fajnie celi pilnuje. Fajnie celi pilnuje. No skrzydełko może o. Jest fajna maszynka. No. No nie wiem, się w ogóle jest. Jest zbudowany.
No wiesz co, może bardziej pokaż na, na ścianie, wiesz?
Aha, tak może zróbmy.
To, to, to będzie ciekawiej, to będzie więcej widać. No. No fajnie, dobra. I skrzydełko też możesz tak na tym rozciągnąć, to sobie zobaczymy od razu.
No jest. Jest ładny. Jest ładny, tylko że to jest jasne. Tam mam też jeszcze dwoje dzieci, tam musiałbym poszukać.
Dobra, ładnie.
Bo mam dwoje albo troje dzieci, no ale teraz służę jako partnerzy, bo już nie latałem te gołębie, też trochę szkoda. No ale z drugiej strony... No co jest? Lecimy samiczkami tylko na razie, bo co, żona się zajmuje, to mnie tam więcej nie ma jak jest tam, ale mówię, to już bliżej może opowiem, bo jest bardzo zimno. Ja tam pokażę w domu jakieś samiczki, coś powiemy o tych wynikach i... i... no to zobaczymy.
Weszliśmy do mieszkania. Tu jest trochę cieplej.
Tak jest.
Tomek opowie coś o wynikach, bo udało się wylatać naprawdę fajne, fajne wyniki w tym roku.
No w tym roku, w tym roku w miarę fajnie to wyszło nam.
Opowiadaj.
Nawet jesteśmy na liście Polski, na sześćdziesiątym piątym miejscu w kategorii, w kategorii C. Ja tu się podeprze może trochę tu e, moją ściągę, bo żeby tam czegoś nie pomylić. Pierwszy przodownik w kategorii roczne. Ha, nie, trzecie miejsce w kategorii C, okręg gdański. Pierwszy przodownik kategorii roczne, trzeci przodownik e, kategoria M. Mistrz rejonu pięć z pięćdziesięciu. Pierwszy wicemistrz pięć z całości, yy, na prawie dwustu, w rejonie na prawie na dwustu hodowców, yy, w oddziale jesteśmy też tam mistrzami i tam nie wiem, parę razy tam na pudle nawet nie patrzyłem, co myśmy, yy, ile tam nawet nie liczyłem, bo jak to się mówi, no o, A wyniki moim zdaniem fajnie, no żona się zajmuje też sama, jak ja w zeszłym filmiku chyba też wspominałem, nawet na jednym locie było tak, mi się wydaje, to była pięćsetka, że żona musiała jechać na zabieg, a, a córka karmiła dziewięcioletnia rano i wieczorem, bo nie było, wiadomo, że tam swoje dzieci chodzą i tak dalej, żeby to fajnie, żeby nikogo głębi nie poszyć, tak? No i też lecimy samymi samiczkami, bo jak żona mówi, żona wszystko sama robi, ja tylko przyjeżdżam, to praktycznie dzięki żonie i mogę podziękować żonie za to, że się zajmuje tymi gołębiami i w miarę fajne wyniki robi.
Tak, tak i trzeba powiedzieć, że Beata zna się na gołębiach, bo tutaj, bo tutaj już któryś raz u was jestem i, i ma du- dużo do powiedzenia, jeżeli chodzi o gołębie i, i tak to wy, i tak i to wam wychodzi.
No. No zna się, no tak i no na pewno wychodzi nam to, no, na pewno te samiczki czy coś tam chodzi przy nich praktycznie, no sama wszystko robi, tak, przez to nie lecimy samczykami, żeby, e, że po prostu nie było rano robimy jeden oblot, wieczorem jeden oblot i tak dalej, tak, Kosze tak samo, czy na punkcie wkładań, to e, trzeba też podziękować kolegom na punkcie wkładań za to, że pomagali żonie, e, cały sezon, wiadomo, e, nosić gołębie i tak dalej, kosze w tom i z powrotem, e, wielkie dzięki za pomoc. E, No i tak moim zdaniem to jest fajnie, no wyniki udało się na liście Polski się pokazać, a, a to jest najważniejsze, no i, i trzecie miejsce w okręgu, tak, no to tam jest fajne, bo gołębie już dwulatki też fajnie się pokazało, nawet się, no moim zdaniem jest bardzo fajnie.
A wy lotujecie od którego roku?
No to osiemnastego roku, nie, na młodo myśmy zaczęli.
Od osiemnastego, czyli to jest bardzo młoda hodowla, trzeba powiedzieć.
No bardzo młoda, no w, w, praktycznie od rocznych, też tam już było nawet, to tam ja za chwilę może powiem, tam moje przy jednych gołębiach to już były w roczne, myśmy byli fajnie, a no to już tam wiadomo, to były na oddziały, to pierwsze loty, no to tam na... Wiadomo jak to było, no nie ma takich super wyników, może na innych to są fajne wyniki, no ale jak jest Mistrzostwo Polski, to są wyniki, tak, no, czy okręgu, tak? No. A może przejdźmy troszkę, e, ja bym może pokazał te samiczki, bo tam na dworze było bardzo zimno, bardzo zimno, to ja bym może pokazał jakąś samiczkę, żeby po prostu przedstawić trochę tych samic, co one nam wylatały. To jest samiczka sto dziewięćdziesiąt jeden, dwulatka, jest spasiona troszkę, no ale to wiadomo, jest zima, ja tam dobrze gołębie karmię, tam nie patrzymy na to, że ten jest jeszcze trochę, moim zdaniem bardzo ładny gołąb.
Mhm. I jakie wyniki? Bo to jest co lotowa samica, tak?
No to jest lotowa tak samica. To, wy, to wychodzi z takiego, co pokazywałem w gołębniku, tego samca dwadzieścia jeden czterdzieści jeden. To jest ta sama linia tej gołębi. Tam jeszcze też jej siostra była z osiemnastego roku, ale to tam już mówię, to e, takie najważniejsze, może tu pokażemy. E, to ona, ona jako roczna była e, szóstym, szóstym roczniakiem, e, miała pierwsze miejsce. Nie, na, Miała pierwsze miejsce na dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy gołębie z trzysetki, czternasta była z trzysta na trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć gołębi z pięćsetki, a jako dwulatka miała dziesięć konkursów, dziesięć konkursów, w tym siedem w setce, czternasta na pięć tysięcy osiemset dwadzieścia dziewięć gołębi, dwudziesta dziewiąta na trzy tysiące dziewięćdziesiąt trzy gołębie, osiemdziesiąta piąta e, na dwa tysiące dziesięć gołębi z maratonu, to znaczy, że na wszystko latało, tak? To zrobiło tam troszkę gorszy, no ale mówię, i siedem, siedem konkursów w setce, tak? No ale leciało cały program lotowy. Jako dwulatka. No i bardzo ładny gołąb, fajnie zbudowany. No wiadomo, gołębie nie były na razie kąpane, to też jest inaczej, bo jest zimno u nas, to jak tam nawet nie ma możliwości gołębi, żeby wykąpać. A tu przedstawię może kolejną samiczkę.
No, tu jest kolej, kolejna samica.
Tak, to jest kolejna samicza, samic, samiczka dwuletnia, dziesięć sto sześćdziesiąt cztery. Jej rodzice, jej rodzice to z Benny Stevenika na Wandę Pasza. Ona jako dwulatka uzyskała jedenaście konkursów, z czego sześć konkursów w setce. Pier-, między innymi pierwsza była na trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt cztery gołębie, dwunasta na, na cztery tysiące pięćset osiemnaście gołębi i czterdziesta ósma na trzy tysiące dziewięćdziesiąt trzy gołębie. I uzyskała koeficjent w kategorii C osiemnaście przecinek czterdzieści siedem. No już moim zdaniem fajna samiczka dwuletnia, no zobaczymy jak poleci na trzyletnią. No ale bardzo ładna, taka mniejsza samiczka, spokojna. Zresztą przy żonie one są wszystkie spokojne. Gorzej ze mną jest. <laughs> To jest kolejna samiczka dwulatka o końcówce pięćdziesiąt dwa. O końcówce pięćdziesiąt dwa. Ona e, z górym ojcem jest e, z linii Van den Abele, e, Imbret Blixema, a matka jest gołębi Deignera. Oryginalna samicza z dwunastego roku. Ona jako dwulatka zrobiła dziesięć konkursów, e, koeficjent uzyskała dziewiętnaście przecinek trzydzieści cztery w A lub w B. No w dwóch kategoriach, tak? Ona była czwarta na, ona była czwarta na pięć tysięcy osiemset dwadzieścia dziewięć, pięć tysięcy na osiemset dwadzieścia dziewięć, siedemnasta była na cztery tysiące osiemset sześć, dwudziesta druga na trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć i dziewiętnasta była na trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt gołębi. No, a jeszcze mam jej siostrę teraz też roczną, e, ona jako roczna miała siedem konkursów i była też w piętnastce na sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden gołębi. No to już fajnie już się zaczyna. Tam jeszcze miałem samczyka rocznego też, a na on jako, jako na rocznym skończy, no bo byśmy dalej już nie lecieli, no to teraz tylko samiczki latają. Też fajnie się zapowiada, miało się wydaje siedem, siedem lub osiem konkursów. I też miał fajne dwa szpicowe konkursy, nie? No zobaczymy, no fajna samiczka, taka też mniejsza. Bardzo ładna samica, spokojna samiczka.
To jest kolejny gołąb roczny, e, jako roczny, roczny samiczka. Jej ojcem, jej ojcem jest e, syn dwanaście sto pięćdziesiąt cztery super rozpłodowca Grzegorza, pana Grzegorza Durleja. Matka jest e, z gołębi Sztinsa. E, miałem takie oryginalne z Leo Hermansa siedemnastego roku. Ona jako roczna e, uzyskała sześć konkursów, e, cztery w setce, między innymi była czwarta, dwudziesta ósma, siedemdziesiąta dziewiąta. Dało jej to koeficjent dwadzieścia dwa przecinek czterdzieści sześć w A. No i już roczna samica, no moim zdaniem fajna, zobaczymy, jak ona poleci na dwulatka. I też chciałem panu Grzegorzowi podziękować, że dostałem, y, mam już troje dzieci y, po tym y, jego super rozpłodowcu. No i zobaczymy, no jest samiczka nakrapiana, zobaczymy, jak poleci dalej. To jest ko-, ko-, kolejna samiczka roczna. Matka, y, matka wywodzi się z tych gołębi od pana Janka. Pana Janka z, z Śląska, łączenia na kitle, bo tam też robiłem takie różne łączenia, te moje gołębie na nowe na gołębie i y, ona zdobyła siedem konkursów, w tym dwudziesta druga, dwudziesta piąta, czterdziesta czwarta i tak dalej. Uzyskała koeficjent w kategorii A osiemnaście przecinek pięćdziesiąt sześć. No też taka mniejsza samiczka, bardzo ładna samiczka. Fajnej ma budowy. No to te, bo te, bo to się wywodzi z tych właśnie z tych kitlów razy te moje gołębie, które tam też tam, to jest półrodzeństwo do tych gołębi. No i fajna samiczka już też jako roczna, ładnie już leci, ładnie już leci.
Dobrze, zaprezentowaliśmy samiczki. Teraz na koniec jeszcze zapytamy o karmienie. Jak to wygląda u Was w hodowli?
No my karmimy teraz dwa razy dziennie, no zresztą zawsze karmimy dwa razy dziennie, u nas nie może raz dziennie, tak? E, karmimy polską karmą, tam jest jedna zagraniczna, mieszamy wszystkie karmy, konopia, słonecznik, e, co tam jeszcze, konopia, słonecznik.
Orzeszki jeszcze chyba, nie?
Orzeszki dajemy, tak właśnie, orzeszków też tam, no w miarę dużo schodzi orzeszków. No i tak karmimy dwa razy, nie karmimy dobrze, jest teraz zimniej, w ogóle karmy e, dajemy mocniejsze, bardziej energetyczne, bo to wiadomo, gołąb potrzebuje. Gołębie są troszkę samiczki spasione, no ale <laughs> to się odchudzi, tak jak to się mówi, przyjdzie czas, to dostaną mniej, to będzie dobrze, no.
A jeżeli chodzi o sezon lotowy, jak to wygląda z karmieniem?
A w sezonie lotowym lecimy na karmie Van Robayers. Szczerze, chyba od dziewiętnastego roku jako roczny już myśmy lecieli, to już myśmy mieli e, tą karmę i tak lecimy. No do tego sezonu, co bo no, gołębie moim zdaniem fajnie lecą, jest dobrze, no wyniki są, no i a co będzie dalej, no to zobaczymy, tak?
No tak.
I teraz chciałem podziękować wszystkim hodowcom i hodowczyniom, e, życzyć samych sukcesów w nadchodzącym sezonie. Dziękuję, pozdrawiam, dobry lot.
Dobry lot.